Siemaneczku, ziomeczki, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i lajka. Ym, a dzisiaj chcę wam, was oprowadzić po tej wiosce, co ostatnio był odcinek i wam pokazywałem, jak na nią wejść. I właśnie wam zdradziłem moją wtedy tajemnicę, ale miałem już po prostu dość i teraz udało mi się udostępnić ekran. I teraz chcę was po niej oprowadzić, bo według mnie jest trochę bez sensu, bo po pierwsze nie jest jeszcze dokończona. Okej. Nieważne. Ym, no, zapraszam was ogólnie do oglądania, więc no. To zacznijmy od, ym, no, od zamku. Mamy piękny napis Michuwice, tam Polska jest. Ym, Zachęcam na wchodzenie na ten serwer, pokażę wam w tamtym odcinku, wchodźcie na tamten poprzedni odcinek i oglądajcie, bo inaczej się nie dowiecie. No. Tu jest zamek. Tu możecie sobie wejść po schodkach. Tu ogólnie mamy tronik dwóch osób. Ta tutaj osoba jest tajemnicą. Tu jest miejsce zastępcy, a tu jest miejsce dowódcy. Ogólnie to jest tron. Chodźmy dalej sobie ten. No. Tu się ogólnie zrespicie. Ym, nie mam, dobra. Kiedy indziej się to naprawi, nie chce mi się. Tu jest takie fajne drzewko. Ogólnie zrobiłem sam. Tu mamy latarnię dro- dosyć drogą. Dużo kosztowała. Tu mamy taki mini, mini oczko wodne. No coś typu tego. Ym, tu mamy sklepik, który ja budowałem. No może trochę też ten, ta, ta tajemnicza osoba. Ym, no i ogólnie, jeżeli jakiś widz tu wejdzie, będzie mi pisał na czacie. Ogólnie mój nick to taki, jak widzicie tam na dole. Yy, znaczy no teraz już nie na dole. No taki Michu X Y T. Porozglądajcie się teraz. I jak widzieliście, to to będę ja, jak zobaczycie yy, na serwerze takiego gościa. I możecie do mnie pisać. I ja... No, was tu dodam. W sensie nie na działkę, żebyście mi oczywiście nie ścieli, bo nie pozwolę na to, ale no po prostu przyjdziecie i sobie pozwiedzacie, popiszecie ze mną i dam widzowi jakiemuś pięć darmowych serduszek, bo jak widzicie, mam pre cały ekran zawalony tymi serduszkami, więc chętnie dam pięć darmowych serduszek. Dosyć drogie są, bo takich dziesięć kosztuje ponad sto siedemdziesiąt jeden tysięcy dolarów.
No jak widzicie tam sami z tyłu, pokażę wam tutaj, patrzcie. Widzicie? dziesięć serc, to odjąć pięć, to nie wiem. Nie, nie wiem, nie znam matematyki. Znaczy znam, ale no dwa plus dwa równa się cztery, no. Znam, znam. O kurde. Dziupla. Dziupla, mam dirta, nie mam, dobra. Co? Aha, mam to włączone, dobra, teraz. Muszę, no nie no, znowuż, poczekajcie. Ym, dobra. Muszę ten naprawić tą dziurę, żeby nikt nie wpadł, bo już nie wyjdziecie. Dobra, chcę was oprowadzić. Miałem oprowadzać. Tu macie sklepik, znaczy ym, tu jeszcze nic nie jest dokończone. Tu, tutaj jest takie, będzie na górze taki magazyn, tu jest okienko. Ogólnie to jest Mac, McDonald's i tam jest ta, te siedzenia. E, spokojnie, to nie jest oczywiście tylko McDonald's, ale ym, tutaj będą ramki ogólnie, ale dobra. Chodźmy na górę. Na górze będzie impreza, jak widzicie, już się zapowiada dobrze. Ym, ale no niestety nie dzisiaj to dokończamy, dzisiaj was tylko oprowadzam. Tu jest dom tej tajemniczej osoby, na końcu odcinka wam o niej powiem. Ym, również wpadajcie też na mojego TikToka, yy, Michu podłoga x kropka e t i na mojego Instagrama Michał Kołodziej, bo w ostatnim odcinku nie mówiłem o tym, ale ogólnie no, dobra. Tu jest moja chata. Yy, nie wiem, co ta tabliczka tu robi. No, dwie, nieważne. Tu mam magazyn, będziecie sobie zwiedzać, jakby ktoś chciał wejść ogólnie. No ale no. Yy, tu jest mój pokoik, ale dobra, chodźmy. Yy, tu mamy ogólnie, no, yy, mob spawner. Tylko trochę długo tu ten, znaczy no niedługo, zaraz powinny tu się nawet moby pokazać. Ale nie, nie chce mi się na nie czekać. Dobra, tu y, macie krówki, krówki. A i ogólnie tu tylko z mob spawnerów to wszystko leci, bo na tym serwerze się nie da respić rzeczy, ale i tak dużo leci, bo czasem nam się nawet to zapycha, więc w ciągu pięciu minut już jest cały zapchany. Tu, je, tu będzie w przyszłości magazyn ogólnie. Yy, już tak planujemy tu coś w końcu wybudować, bo nas to trochę wkurza, tak skrzynki na zewnątrz. Ale to jeszcze swój czas. Tu jest Skibidi Toilet. Skibidi Toilet, no. Tu leci yy, schabowy babci. No, super, co nie? Schabowy babci tu leci. A właśnie, ale nie, ale sobie zjem ogólnie, bo lubię. No.
Yy, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Yy, dobra. Co tu ten? Yy, tu jest tajemniczy bunkier, do którego nie wchodźcie, bo już nie wyjdziecie. Mówię z góry. Yy, yy, no. Tam jest taki bunkier, gdzie trzeba dać drabinkę. No, dobra. Tu są szalkery, gdzie nam się to podoba, ale trzeba to pozabierać, ale nam się po prostu spodobało, fa- bo fajnie to wygląda. Widzicie? Oczywiście są tu itemy. O, tu, tu, tu. Wszędzie, tylko niektóre są pozabierane już tam do skrzynek. Ale tu są wszędzie i fajnie to wygląda, bo jest kolorowo. Ym, tu jest farma dyń, gdzie się dużo zarabia. Pokażę wam. Za jedną dynię, yy, gdy wpiszecie shop, yy, kliknijcie tu, klik, klik, no, kliknijcie, klik, a nieważne. No i jak ten, to potem w tą dynię, oj, w tą dynię i już macie dwanaście dolarów zarobione. A tu jest około trzy staki takich, no ale cztery to jest dosyć dużo. Więc dobra. Ym, tu jest farma tych dyń. Tu jest ogólnie most, który jest bez, trochę bez sensu. A nie jeszcze za bardzo chyba niedokończony, bo mam jeszcze jeden plan. No ale no. Ym, właśnie, co to takie lewituje tu? Ym, tu są te, ten spawnery, to jest, no farmimy tutaj po prostu żelazem i sprzedajemy i osiem tysięcy za cały ekwipunek. A chodźcie, pokażę wam, ile w skrzynkach ogólnie jest. No już są prawie zapełnione. Ym, yy, no. Yy, no, dobra. Yy, tu mamy kopułę, jak widzicie, dla cheaterów, bo tu są na tym serwerze cheaterzy niestety. Ale no zresztą to już kiedyś chcę wam to wytłumaczyć, bo mi się nie chce to już tłumaczyć. No ale dobra. Teraz przyszła pora na tajemniczy domek. Kogo to jest? To jest domek Olixa, jak widzicie. On ze mną już nagrywał tam jeden parę odcinków, trzy może. Tu jest mój prank, co mu zrobiłem. Tu jest gówno. Nie pytajcie. Dobra. Właśnie, tu coś było i nie wiem, gdzie to znikło. Nie moje. Nie moja chata. O, tu też jest gówno. Jego chata, nie oceniajcie brzydko, bo jeszcze nie umie budować. Choćby jest starszy trochę ode mnie. Ale no. Moją chatę też zwiedzaliśmy. No i możecie wchodzić tutaj i na żywo sobie to oglądać. Niedługo może zrobię jakiegoś z tego live'a i może ktoś wejdzie. Mam mało osób, wiem, mało osób to ogląda.
Yy, pewnie ten odcinek też mało osób obejrzy, ale może ktoś akurat obejrzy, kto będzie miał komputer i będzie chętny do wejścia. Możecie też mi pi- pisać na priv. Yy, Michał Kodziej, mam dwa konta, ale te dwa konta będą miały po prostu znacznik YouTube. Tam będą ten. Może się ten. No może zrozumiecie. Ale no. No. Mam też nadzieję, że odcinek wam się spodobał i no i do następnego odcinka.